Ale zobaczymy. Może tak będziemy właśnie sobie na przemian robić, słuchajcie, te live'y z energią dnia. E, właśnie może to na, na popołudniu, na wieczór można sobie wtedy przeanalizować, czy to ze mną się zgadza, to co ona tutaj mówi, czy nie. <laughs> Słuchajcie, no dzisiaj sobie też omówimy energię dzisiejszego dnia i tak jak Wam dałam tytuł, dzisiaj jest taki dzień, gdzie coś może się skończyć, ale właśnie po coś. I czy my wyciągniemy z tego lekcje, wnioski, e, doświadczenia i pójdziemy właśnie no, po nowy początek, czy właśnie może w drugą stronę zostaniemy w tym starym. No to już od nas zależy. Ale właśnie dzisiejszy dzień mamy archetypy takie jak e, siła, no kapłanka, który na, która nam towarzyszy już, tak jak Wam mówiłam, cały luty, koło fortuny. E, potem mamy, słuchajcie, archetyp śmierci, archetyp wisielca i archetyp cesarzowej. Więc e, bardzo fajne archetypy. Zaraz sobie je wszystkie tutaj po kolei omówimy. E, a też słuchajcie, jeśli będziecie mieć pytania do kart, e, to tutaj w opisie macie możliwość wykupienia mojej subskrypcji. E, kliknijcie sobie tylko w link albo postawienie wirtualnej kawy i też właśnie tam możecie mm, zadać pytanie. E, I tak. Zaczynamy. <laughs> Dzisiaj jest taki dzień, tak jak już Wam mówiłam, taki wczoraj bardzo była taka faza trochę zawieszenia w tym wisielcu podwójnym, a dzisiaj mamy taką energię większej transformacji i odradzania się. Z racji tego, że mamy śmierć, ale mamy też archetyp śmierci, który tak strasznie brzmi, ale mamy też archetyp cesarzowej, więc w ogóle to jest jeden z moich ulubionych archetypów, <laughs> ale no właśnie, ona nam daje takiej, a może coś zasiejemy nowego na tym, na tym, co się zatrzymało i zrobiło się miejsce na nowe. I, ale dobra, jedziemy sobie po kolei. Słuchajcie, pierwszy archetyp, archetyp siły. Oczywiście możecie sobie zatrzymać, jeśli oglądacie to później, bo będzie też zapis tego wideo, tego live'a. No, ale jeśli tutaj oglądacie, to możecie napisać tu i teraz, co pierwsze zwraca Waszą uwagę, kiedy widzicie tą kartę. Kartę mocy, słuchajcie. No ona nam dzisiaj nadaje takiego właśnie powera. Mimo tego, że mogą się pojawiać właśnie zmiany, mogą y, przychodzić jakieś końce, to czy jakiegoś cyklu procesu, może coś właśnie Was, um, co długo w sobie trzymaliście, może z Was wychodzić i ta moc daje nam to, że my mamy siłę do tego, żeby to przejść, pokonać.
To jest taka karta, która mówi, że nawet jeśli wydarza się coś trudnego w naszym procesie, w naszym dniu, to Ty masz właśnie w sobie wielkie pokłady mocy, żeby podejść do tego właśnie jak do doświadczenia, a nie zanurzać się w tym i, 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 i tracić, tracić zdrowie, <laughs> przysłowiowo. Także ta moc nam daje takiego powera dzisiaj. No i następny archetyp, słuchajcie, archetyp kapłanki. Też się przyjrzyjcie, co dzisiaj zwraca Waszą uwagę. No ona nam będzie towarzyszyć, tak jak Wam też mówiłam, przez cały luty. Mm. I dzisiaj ta karta daje nam cały czas, ona nam mówi o tym, obserwuj swoją podświadomość, obserwuj swoje emocje, obserwuj swoje procesy wewnętrzne, medytuj. Ale ona nam dzisiaj daje też taką mądrość w tym wszystkim, że tu może właśnie przychodzić jakiś taki trudny proces, trudna decyzja, trudne, trudne decyzje do podjęcia, czy trudne sytuacje w nas gdzieś wewnętrznie, to ona nam daje tą mądrość. Tylko pytanie właśnie mm, trzeba sobie zadać, czy ja chcę posłuchać tej wewnętrznej mądrości, czy będę od tego uciekać, bo jeśli będziemy od tego uciekać, no to ona może tutaj nam podsyłać takie już mocne znaki, mocne, wyraźne informacje na przykład w snach, więc jeśli gdzieś macie ostatnio mocne, intensywne sny, w ogóle w lutym, to zapisujcie je i sobie analizujcie te symbole i te archetypy, które stamtąd wypływają, bo one mogą Was przygotowywać na nowe coś, właśnie, na nowe coś i a propos nowego czegoś. <laughs> Następny archetyp to koło fortuny dzisiaj nam towarzyszy. E, I oczywiście możecie napisać, co Wam przychodzi, kiedy widzicie ten archetyp. Może jakiś kolor, e, <clears throat> jakiś kolor, może jakiś symbol, ale tak jak Wam wczoraj też mówiłam, wczoraj mieliśmy je podwójne, więc wczoraj rozpoczęła się też jakaś taka zmiana, transformacja. Ono przeskoczyło o jakiś jeden, e, jeden um, ząbek <laughs> dalej, ale dzisiaj ono już zaczyna naprawdę mm, przyspieszać. Także obserwujcie dzisiaj te procesy, te zmiany, które przychodzą, bo to Wam pokazuje, w którą stronę tak naprawdę wewnętrznie Wasza podświadomość Was prowadzi. Więc obserwujcie to, co tutaj się wydarza. Szczególnie, że właśnie dzisiaj nam towarzyszy archetyp śmierci, który strasznie brzmi, ale nie boimy, nie boimy się, nie lękamy się. Eee, słuchajcie, też oczywiście pokazuję Wam, żebyście sobie zobaczyli, co dzisiaj Was w tej karcie woła, ale to nie jest straszny archetyp. On faktycznie może być niewygodny, bo to jest archetyp, który mówi o przejściu, o transformacji, o zmianie, o śmierci tego, co nie jest już z Wami w zgodzie, co do Was nie pasuje. I pozwólcie na to, żeby to, co Wam nie służy, odeszło. <clears throat> Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Pozwólcie, żeby to, co Wam nie służy, odeszło. To jest taki trochę naturalny koniec właśnie z tym archetypem, że Wy podejrzewaliście, że to już będzie tam się wy oddalać, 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 ale może gdzieś wstrzymaliście tą zmianę i tutaj właśnie wkracza dzisiaj archetyp śmierci, który mówi o tym, to, co Ci nie służy, ja to naturalnie zakończę. Ale mamy też archetyp cesarzowej zaraz, więc też jest, robi się miejsce na to, żeby zasiać coś nowego. Jakieś nowe idee, nowe projekty, nowe pomysły, ale no to zaraz sobie przejdziemy, bo jeszcze pomiędzy nimi mamy archetyp wisielca. Eee, także też sobie możecie zatrzymać, możecie zobaczyć, jaki dzisiaj symbol Wam tutaj mm, w tej karcie Was woła. Mm, co tutaj czujecie, kiedy ją widzicie. I to jest, słuchajcie, taka dzisiaj w całości tych archetypów karta, taki archetyp, który pokazuje nam o to, że pamiętaj, że nie tkwi w roli ofiary. Że okej, ty możesz mia- może miałeś trudne doświadczenia, może przeżyłeś w życiu tyle chwil ciszy, samotności, gdzie musiałeś być silny, ale ty nie patrz na to jako na coś, co sprawiło, że właśnie teraz patrzysz na siebie jak na ofiarę. Bo ten wisielec może nas trochę właśnie w tak trochę w, w, wrzucać w tą rolę ofiary. Ale my za tym nie idziemy. Słuchajcie, nie idźcie za tym. To jest taki cień przeszłości. Więc jeśli wy pójdziecie za tym starym schematem tego, że ojojoj, jaki to ja biedny albo biedna, no to słuchajcie, będziemy też sobie to kreować i przyciągać. Więc popatrzcie na to, okej, miałem takie trudne sytuacje, ale ja z nich wyciągnąłem wnioski, nauka, idę silniejszy do przodu. Silniejszy do przodu i z tymi doświadczeniami pojawia nam się tutaj cesarzowa, słuchajcie. E, napiszcie, co czujecie, kiedy widzicie tą kartę, co Wam wychodzi z Waszej podświadomości. I Słuchajcie, cesarzowa to jest królowa życia. <laughs> To jest królowa życia i dzisiaj właśnie z resztą tych archetypów ona wskazuje nam na to, że nie bój się korzystać z życia. Nie bój się korzystać z tego, że jeśli coś na przykład się kończy, jakaś relacja, jakaś praca, jakaś ogólnie coś Wam się kończy, to, to wykorzystajcie to na to, żeby zasiać tam coś nowego. Coś, co może do Was bardziej dzisiaj pasuje niż tamta stara rzecz. I to jest też taka um, królowa manifestacji, więc dzisiaj też dobrze manifestować, przyciągać. E, to jest też karta, która um, mówi o kontakcie z naturą. Więc dzisiaj też dobrze sobie um, pójść na spacer, ale to zaraz też będziemy omawiać, co dzisiaj e, dobrze zrobić, a czego unikać. I ta cesarzowa właśnie też to jest taki dzień efektów, że no zrobiłeś miejsce i teraz zastanów się, co ty na te puste miejsce chcesz właśnie, jakie efekty byś chciał osiągnąć, nie? Więc dzisiaj jest wychodzenie z takiej próżni, wychodzenie z tego, że takiej trochę też iluzji tego, co nam nie służyło z tą śmiercią. Zabieranie tego, co było dla nas ciężarem. Yy, I, w, i na to miejsce dobrze właśnie wprowadzić nowe życie, nowy projekt. Yy, iść w ten proces w zaufaniu, bez lęku, bo możemy to w ten sposób zatrzymywać, to nie, że jeśli będziemy właśnie szli z poziomu takiego lęku, braku tego zaufania, to ta cesarzowa, ona sobie, wiecie, będzie miała obniżoną energetykę i, i ona będzie taka niepewna. I wtedy, wiecie jak to jest, się zakończy coś, <laughs> ale nic nowego nie powstanie. <clears throat> I słuchajcie, co dzisiaj dobrze robić? Działać twórczo. Tak jak Wam powiedziałam, tutaj cesarzowa, ona tworzy. To jest archetyp tworzenia, więc jeśli, nie wiem, macie jakieś y, biznesowe projekty, posty, jakieś y, sztukę tworzyć, to dzisiaj jest bardzo dobry dzień na to właśnie. E, oprócz tego na porządkowanie wszelkich przestrzeni jest bardzo dobry dzień. Wyrzucenie czegoś właśnie starego, co już nie działa, y, co jest po prostu zagraca Waszą przestrzeń. Ta, tutaj zrobienie miejsca na nowe właśnie poprzez wyrzucenie tego z tym archetypem śmierci to będzie bardzo, bardzo fajne, bo od razu zrobicie coś nowego. E, zadbanie o swoje ciało, a też jeśli jesteście kobietą, to celebrowanie swojej kobiecości z tą cesarzową, no to jest bardzo taki symbol, e, archetyp kobiety, więc zadbajcie też o swoje ciało, e, o siebie, ale jeśli jesteś kobietą, to pozwól sobie też pocieszyć się z tego, założyć sukienkę albo też właśnie pójść na spacer w naturę. <laughs> W naturę. Słuchajcie, bardzo fajnie to będzie dzisiaj podnosić energetykę.
I, i co dzisiaj jeszcze też bardzo dobrze zrobić, to takie podjęcie konkretnych decyzji. Yy, mamy moc, mamy archetyp śmierci, więc dzisiaj dobrze jest odciąć się od tego, co nie wychodziło, do czego podchodziliście wielokrotnie i nie było takich efektów, jakich oczekiwaliście. Odetnijcie się do tego. No, jeśli coś nie idę, podejmuję decyzję, koniec. Mam tę moc, dokładnie. <laughs> Mam tę moc, więc e, odetnijcie się od takich rzeczy, jeśli mieliście, nie wiem, właśnie albo coś do odcięcia, albo w drugą stronę, nie wiem, y, chciałem gdzieś napisać do jakiejś, powiedzmy, dziewczyny <laughs> i zapytać, czy pójdzie ze mną na kawę, to dzisiaj to zróbcie. Podejmijcie taką radykalną dzisiaj decyzję. Em, zakończyć i otworzyć coś nowego. Czego y, z kolei unikać? No to słuchajcie, takiego trzymania się tego starego. Coś, co po prostu już nie działa. To może być sprzęt, mogą, mogą być jakieś rzeczy w waszym domu, w waszej przestrzeni, które nie działają, a wy trzymacie, bo a może zadziała, a może kiedyś naprawię, a może coś tam, a może się jeszcze przyda. Odcinamy się od tego, ale też od sytuacji takich właśnie sytuacji, czyli relacji, pracy, no dobierzcie też to do, do swojej aktualnej sytuacji życiowej, ale nie trzymajcie się takich trupów. <laughs> Trupów, które no po prostu blokują, blokują obfitość cesarzowej. <laughs> To śmierć nam tu mówi, weź, nie trzymaj się tego starego, tylko idź po nową rzecz, po obfitość. <laughs> No i co za tym idzie też takiego, nie unikajmy dzisiaj takiego strachu przed zmianą, bo, mm, bo my mamy tą moc. I wiadomo, że jeśli my idziemy w coś totalnie nowego, czego, coś, co nie znamy, to pojawi się w nas taki lęk. Może się pojawić, nie musi, nie? Ale może. I oczywiście to nie chodzi o to, żeby się w ogóle wypierać tego, że ja w ogóle się niczego nigdy zawsze nie boję, nie, nie mam w sobie takiego poczucia niepewności, bo to jest naturalne, ale uświadomić sobie, czy to jest realny lęk, że faktycznie coś mi zagraża, czy to jest bardziej na zasadzie, że ja w głowie sobie tworzę czarne scenariusze. Bo jeśli my mamy takie podejście, że sobie tworzymy te czarne scenariusze, to znaczy, że to jest nierealny lęk i że my go tak naprawdę Podsyca, podsysamy. Więc uważajmy na takie. Pamiętajcie, pamiętajcie o swojej mocy. Pamiętajcie, pamiętajcie o swojej mocy. Ehm, co, co tu jeszcze sobie zapisałam? Bierności, słuchajcie. Jest tu wisielec, no on nam będzie towarzyszył przez cały luty. Ehm, I mamy tą kapłankę, więc trochę Was może ciągnąć takie, a może zaczekam, a może coś, a może poczekam na jakiś znak od nieba. Słuchajcie, yy, dzisiaj mamy dobry, <laughs> dobry dzień na to, żeby właśnie działać i nie podejmować się takiej bierności, nie brać tej bierności, że no zaczekam, zaczekam, poczekam, zobaczę. <laughs> Dzisiaj nie czekamy, słuchajcie, dzisiaj działamy. Eee, dzisiaj działamy, bo mamy tą moc, mamy tą transformację i mamy okazję na to, żeby w to miejsce coś nowego się urodziło, więc wykorzystajmy to. Wczoraj się zatrzymywaliśmy, dzisiaj już działamy. <laughs> Słuchajcie, i jeszcze co sobie też zapisałam, czego unikać, to takie narzekanie na straty, bo, um, bo tak jak Wam powiedziałam, naturalnie w dniu dzisiejszym będą się kończyć jakieś tematy, odchodzić coś, może się coś zepsuć i tak dalej, i tak dalej. I zamiast nad tym płakać, to zobaczcie, co ja mogę na tym stworzyć. Na tym miejscu, co mi się zrobiła pusta przestrzeń. Co ja mogę w zamian za to? Może jeśli, nie wiem, zepsuła Ci się suszarka, nie wiem skąd mi teraz przyszła suszarka, ale jak Ci się zepsuła suszarka, to może znak, że trzeba sobie kupić nową. Jeśli, nie wiem, to takie kobiece było, ale <laughs> wiecie, o co chodzi. Jeśli na przykład y, okazało się, że y, mm, zwolnili Cię z pracy, to może czas na to zobaczyć, że gdzie ja mogę być mocniej doceniony? Albo jeśli odchodzi od nas jakaś osoba, to kurczę, może na to miejsce przyjdzie do mnie ktoś, kto bardziej do mnie pasuje, nie? Zamiast się narzekać na to, um, pozwólcie sobie oczywiście też opłakać jakąś stratę, jeśli ona jest dla Was ważna, trudna, ale zobaczcie, co tam może nowego powstać w tym miejscu, nie? To jest takie <sighs> ważne. <laughs> I tak nam się tutaj właśnie dzisiejszy dzień pokazuje. Powiem Wam, bardzo dużo osób właśnie boi się tej, tego archetypu śmierci, tak samo jak wieży na przykład. Ale powiem Wam szczerze, to są jedne z moich ulubionych <laughs> kart też. Ja je bardzo lubię, bo to są karty prawdziwe. Cały fałsz przy nich opada.
Cały fałsz wychodzi po prostu czysta prawda. Więc to, co Wam nie służy, będzie miało dzisiaj miejsce, możliwość na wypłynięcie. I, mm, i właśnie, tak jak mamy tytuł tego live'a, koniec i początek. Jak odrodzić się silniejszym? Co można zrobić, żeby odrodzić się silniejszym? Słuchajcie, no właśnie to, co Wam powiedziałam, nie trzymajcie się tego starego kurczowo. Wy otwórzcie się na tą prawdę, że nawet jeśli coś odchodzi, to ja nie wiem, co będzie jutro, a może w to miejsce przyjdzie coś piękniejszego, coś, co bardziej do mnie pasuje, coś, co jest dla mnie lepsze. I z takim myśleniem patrzcie na przyszłość. Już pomijam te, to, że można bardziej się skupić na tym, co jest tu i teraz, niż, niż patrzeć na to, co będzie, ale wiecie, <laughs> ale wiecie. Tak to się dzisiaj nam właśnie no, pokazuje. Także jeśli ktoś tutaj ma pytanka do kart, to czekam. Zaraz też będziemy sobie przechodzić na, na TikToka, także też Was tam zapraszam. E, I co? Jak macie pytania, to piszcie. <laughs> E, A słuchajcie, ja Was bardzo serdecznie też zapraszam do, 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 do mojej subskrypcji. Macie link tutaj w opisie. W ramach subskrypcji macie dostęp do biblioteki nagrań mocy, medytacji, nagrań motywujących, które wpływają na Waszą podświadomość i programują Wasz umysł na pozytywne przekonania. I słuchajcie, macie też możliwość wtedy zadać raz dziennie pytanie do kart. Macie też dostęp do naszej grupy na Discordzie. Ogólnie Discord jest dostępny dla wszystkich, ale do prywatnego kanału na Discordzie, gdzie ja się z Wami dzielę różnymi ćwiczeniami rozwojowymi, różnymi też rytuałami, <laughs> z różnymi przepisami, różnymi, różnymi, różnymi sprawami. <laughs> Także Was serdecznie zapraszam. Czy można przeglądzik? Można! Już robimy, proszę Pana. <laughs> Dobra. Już robimy. <coughs> Słuchajcie, przeglądzik, bo wczoraj właśnie na, na TikToku nawet <laughs> wyszła taka sytuacja. To jest takie już nasze grupowe powiedzenie, słuchajcie. To jest sprawdzenie, co jest dzisiaj dla Was ważne, co wypływa dzisiaj z Waszej podświadomości, rady, wskazówki. E, <laughs> Takie, wiecie, nasze już powiedzonko, więc e, wytłumaczę, co to znaczy przeglądzik. <laughs> Dobra. <clears throat> Raz, dwa, trzy. Dobra. Pierwsza karta dla Ciebie. Napisz oczywiście, co Ci tu przychodzi, kiedy ją widzisz. Jakieś odczucie, czy jakiś symbol się pierwszy rzuca w Twe oczy. Kobieta, ok? Kolejna. To chyba za wysoko pokazałam, kurczę, bo nie widzę, co ja tam pokazuję. <laughs> Słuchajcie. Nie no, powiem. <coughs> Dobra. I teraz tak, tu jest odwrócona karta świata, paź buław i e, ósemka e, buław. <laughs> Jezus, miałam zaćmienie. I teraz tak, tutaj ja bym powiedziała, że ważne jest to, że to nie jest moment dla Ciebie, Kogutson, na to, żeby gdzieś wychodzić e, ze swoją jakąś wiadomością do dużej ilości osób. Jeśli Ty chciałbyś coś komuś przekazać, to poczekaj, dzisiaj nie jest na to dobry moment. W ogóle dobrze by było dzisiaj trochę tak um, uważać na to, żeby nie, wy-, nie otaczać się zbyt dużą ilością ludzi, bo może Ci to gdzieś zabierać moc. Tu jest też karta ósemki buław, która mówi o wiadomości. O wiadomości. E, I ja wiem, że Ty czekasz na wiadomość, więc ta wiadomość może tutaj przyjść do Ciebie w niedługim czasie, chyba że już przyszła, ale no nie wiem tego. E, I ważne dla Ciebie dzisiaj jest to, żebyś właśnie pamiętał w tym wszystkim o tym, że e, jedną dostałem, czekam na drugą. A jaką dostałeś? <laughs> Jaką dostałeś? Yy, bo coś tutaj może być takiego, że będzie Cię to prowokowało do mm, takiego pokazania swojego wewnętrznego ognia i to z jednej strony jest dobre, ale yy, okej. Okay. Z jednej strony Cię tu może zmotywować do tego, żeby coś pokazać, zrobić tak jakby taki konkretny ruch, ale to właśnie tutaj jest takie zatrzymanie, że poczekaj, poczekaj na coś, że zanim zaczniesz używać ognia do spalenia czegoś totalnie, to spróbuj właśnie w taki bardziej y, łagodny sposób coś porozmawiać i Kurczę, to jest taka karta, też mi tutaj wypadła. Po prostu się nie przejmować tym, co się dzieje na zewnątrz, na świecie. Bo możesz mieć teraz taki mm, czas, że właśnie ten świat, on się będzie trochę jakby tak właśnie odbierał to, że kurczę, no tak się starałem, albo coś tam zrobiłem, albo się mm, wykazałem w czymś, a ktoś mnie nie, e, w czy, ktoś mnie w czymś na przykład nie docenił, albo właśnie odebrał mi, tak jak właśnie tobie, jakąś zapłatę za coś, nie? Także tutaj jest takie, zatrzymaj się, żeby też nie wybuchnąć w tym, <laughs> nie wybuchnąć w tej sytuacji. Po prostu wrzuć na luz, bo co ma być, to będzie. I zobacz, tutaj jest jeszcze taka karta. <laughs> To nie jest koniec, to jest po, tylko początek. Także to są, te karty w ogóle super pasują <laughs> do ciebie w ogóle. Takie, mógłbyś mieć takie te mm, powiedzonko. <laughs> Nie wiem, czy ty widzisz, bo ja nie wiem, czy mi nie zablokują, jak będę przeklinać. Ale właśnie to nie jest koniec, to jest początek. I nie zamykaj się też przez to w takim swoim świecie, ale uważaj na słowa, żeby gdzieś komuś za dużo nie powiedzieć w nerwach. Uważaj na to. Hej, hej, dzień dobry. <clears throat> No, no to tak, to najważniejsze. Dobra. E, słuchajcie, i to myślę, że będziemy sobie pomalutku kończyć. Ja zapraszam Was, tak jak mówiłam, około dziewiętnastej zacznę live'a na TikToku. A słuchajcie, jeśli ktoś by chciał właśnie dołączyć do naszej um, watachy, dzicy, czy e, zadać, e, umówić się ze mną na konsultację, czy um, zamówić sobie portret duszy, to wszystkie linki macie w moim tutaj opisie. E, a też chciałam Was zaprosić na naszego Discorda, też macie link w opisie, bo siedemnastego e, mm, siedemnastego lutego, słuchajcie, o dziewiętnastej trzydzieści mamy krąg, <laughs> krąg nasz. Będziemy sobie wspólnie medytować i omawiać dla nas ważne tematy kluczowe, także Was też zapraszam. To jest wydarzenie free, więc korzystajcie. Jeśli właśnie potrzebujecie trochę pobyć w takim, w takiej wspólnocie, to zapraszam Was serdecznie. E, Żabeczka, e, zapraszam Cię na TikToka w takim razie. Dobra, e, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. E, widzimy się już niedługo. Miłego wieczoru. Magiczne buziaki. Pa, pa, pa.